W trzecim wieku w zamożnej rodzinie chrześcijańskiej na terenie dzisiejszej Turcji urodził się chłopiec. Chłopiec ten imieniem Mikołaj miał silne skłonności filantropijne. Według jednej z legend, kiedy został biskupem, przez trzy lata rzucał przez okno sakiewkę z pieniędzmi pewnemu mężczyźnie. Dzięki tej pomocy mężczyzna, zamiast wysłać swoje córki do domu publicznego, mógł je wydać za mąż. Oczywiście nie mamy pojęcia, na ile ta historia jest wiarygodna, ponieważ wszystkie opowieści, które znamy o biskupie Mikołaju, pochodzą z dość późnego okresu. Tak czy inaczej, w ciągu kolejnych wieków stał się on uosobieniem wszelkiej dobroci, łaski i pomocy. Ponadto miał być on również obrońcą ortodoksji chrześcijańskiej. Podczas soboru w Nicei Mikołaj miał rzekomo spoliczkować Ariusza, który śmiał twierdzić, że Jezus nie jest współistotny z Bogiem Ojcem. Problem w tym wydarzeniu jest jednak taki, że najwcześniejsze źródła milczą na ten temat. Eusebius z Cezarei nie wspomina na przykład nawet, że Mikołaj w tym soborze uczestniczył. No ale przechodząc do bardziej namacalnej kwestii. Czy wiemy, co stało się ze szczątkami Mikołaja? W jedenastym wieku grupa kupców z Bari, ignorując sprzeciw lokalnych mnichów, zabrała je z Myry do Włoch. Resztę ukradli Wenecjanie podczas pierwszej krucjaty. Nie przeszkodziło to jednak chrześcijanom wschodnim w uroczystym upamiętnianiu jego osoby. Kult Mikołaja jest bardzo interesujący, zwłaszcza jeśli chodzi o tereny wschodniosłowiańskie. Nawet w dziewiętnastym wieku niektórzy prawosławni chłopi wierzyli, że Trójca Święta składa się z Jezusa, Maryi i Mikołaja. No ale skąd się wzięła ta cześć wobec Mikołaja? Ponieważ utożsamiano go z Bogiem Welesem. Weles był władcą podziemi, to Mikołaj dostał klucze do raju. Weles był władcą bydła, to ikony z Mikołajem zaczęto stawiać w zagrodach. Dzisiaj Mikołaj kojarzy się głównie z konsumpcjonizmem i materializmem. Należy jednak pamiętać, że na początku był on głównie kojarzony z pomaganiem najbiedniejszym.